Siemano, z tej strony Kazior i od razu mówię, tak jak zawsze, że jeżeli chcesz słyszeć dubbing postaci, włącz na głośnikach. W ostatnim filmiku słabiutko wyszedł ten dubbing, trochę cicho. Y, Teraz podgłośniłem to, mikrofon też podgłosiłem, więc nie wiem, może wyjdzie to lepiej. Y, Wy jeszcze tamtego odcinka wcześniejszego nie widzieliście oczywiście, ponieważ on się teraz przesyła. Ma chyba dwie godziny ostatnio, co widziałem. To dwie godziny do przesłania, więc jedziemy. Drugi rozdział. Turbo doładowanie ogóra. Sa. <clears throat> Enter.
E, cześć, Ogórek, co jest grane?
Nowa porcja specjalnej mikstury, przyjacielu.
O, Ogórek, z czego to jest?
Niezłe, co? Nazywam to wzmacniającym supersokiem oktanowym.
Myślisz, że dzięki temu będę szybszy?
<laughs> Jest tylko jeden sposób, żeby się o tym przekonać, stary.
Tak, stary. Jest jeden sposób. A te co tu robią? Wy się chcecie ścigać, tak? O, Roman przyjechał. Ach, Rowlider, Rowlider. Rowlider. Dobra. Start, start, pyku, pyku. A jakbyśmy się tak ścignęli, co? O Jezu, nie. Dobra, zdobyliśmy... O, wygnoje! Co za gościuwa, ty! Nie dogonię ich! Bo to już jest drugi rozdział, oni są, wiecie, bardziej inteligentni, nie? Mają ten taki speed zajebisty. Z dupy. I trasy są trudne. O kurwa, coś się stało. Spieprzaj. Trzy razy w grze będziemy mogli zdobyć większy pasek tego nitra. Jeżeli wygramy ten wyścig, to... O kurwa. Aha, co to było? LOL. Jeżeli wygramy ten wyścig, to dostaniemy nitro. LOL, o cztery metry gości wyścignąłem. Co tam się stało? O kurwa.
Boże, co się dzieje? Jakie wiksy. No lol, jedź, jedź. No typy, co już grają dobrze.
Ej, to, to jest ucieczka z miejsca wypadku, stary.
Po co ja to zrobiłem? Czy tam było krócej? Dobra, nie wiem. Boże, nienawidzę tej trasy. Czekajcie. O, o. O kurwa, co się dzieje? Jakie wiksy.
Nie próbujcie tego w domu.
Wiem, wiem, kazior mistrzu. <laughs> Nie no, jakoś mi nie idzie chwila. Zaraz się rozgrzeję. Będzie lepiej, spokojnie. Czekajcie. No teraz. Co poza torem? No patrzcie, jakie chamstwo, ej. Poza torem, kurwa. Chuj ci w dupę, a nie poza torem.
No tak.
Oho. O Boże. Się wydaje takie łatwe, nie? Kazior, przecież to jest taka łatwa gra, no co ty? Da.
Stary, łatwa samotniaka.
Damy radę, jedziemy, jedziemy. O, teraz już ich tak wyścignęliśmy, że wyścig jest dla nas. Tam resztę miejsc to mamy wyjebane, bo to tam... Dobra, pojedziemy teraz tędy. Chyba nie zrobiłem błędu swojego życia. Eee, raczej nie. Raczej nie, ale nie wiem jeszcze. Nie, o lol, ale spadki do dwudziestu sześciu F P S-ów. Ta gra jak złapie dwadzieścia sześć F P S-ów, to można się poczuć jak na dwóch, naprawdę, bo to... Ta gra minimalnie potrzebuje trzydzieści F P S-ów. Ja tyle mam nastawione. Yy, znaczy, fu, co ja gadam. Ja mam nastawione sto dwadzieścia, ale ona nie może, nie da mi więcej niż trzydzieści F P S-ów. W ogóle cieszę się, że ta gra się nagrywa. Już wam mówiłem w pierwszym odcinku, bo ona dopiero załapała, że ma nagrywać na najniższym, na najniższej rozdziałce.
Dlatego ta grafika nie jest jakaś zadziwiająca, rozpikselowana z daleka trochę. No cóż, próbowałem, no próbowałem, no nie, no, nie ma opcji, nie? Dobra.
Ale jazda!
Gościu tam gdzieś za mną, dziewiętnaście metrów za mną mówi, ale jazda, a ja to słyszę, nie? No to grubo. Dobra. O, no daleko byłem nawet. Dobra, ile dostaliśmy pucharów? pięć. Czyli w sumie mamy trzydzieści siedem na sto siedemdziesiąt siedem, dobra. Dobra.
Więc w prawo, żeby jechać w lewo, tak?
Aha, tak.
O, kurczę. Chyba ty będziesz miał z tego większe korzyści niż ja. No już, do dna, a ja już robię kolejną porcję. Za darmo.
Serio? Dzięki.
E, za darmo. <laughs> Dobra, dostępne nowe zadania. Lekcja jazdy tyłem złomka, którą zrobimy, bo jest bardzo przydatna potem na wyścigach. Można fajnie przyszpanować. I na ratunek Luigi. Mm, to też jest spoko, można zrobić. Umiejętności. Y, coś tam, coś tam. <laughs> Pierwszy zbiornik z doładowaniem. No, że zdobyliśmy. Y, zwiększaj czas doładowania, zbierając zbiorniki. Są trzy zbiorniki w grze, trzeba zrobić misję na nie. Oczywiście to jest fabularnie. Nie. Nie pamiętam, ale jeżeli jest fabularnie, to musimy zrobić. Jeżeli nie, to nie. I jeszcze wam powiem, o co chodzi na mapie, bo patrzcie, niektóre są zielone, niektóre niebieskie kropki, prawda? A niektóre czerwone. No czerwona to jest ta z wyścigami o... O ten... O... o... Kurwa, o ligę. Yy, niebieskie to są takie, które zrobiliśmy w połowie. W połowie, tak, w połowie. Czyli na przykład minigry. Cholera jasna. A ten. A te niebies... A te zielone to są te, które zrobiliśmy na full. O, jest. Plus jeden puchar. Tak, chcę, chcę, okej. Lol. Chwila. O. To było na tyle. Dzięki, cześć, na razie. Pa, pa.